Ojciec Michał Tomaszek uczył się w Legnicy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Śluby zakonne złożył w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Natomiast ojciec Zbigniew Adam Strzałkowski po przyjęciu święceń kapłańskich został skierowany do pracy wychowawczej w niższym seminarium w Legnicy. Spędził tutaj dwa lata. Był to etap nabierania doświadczenia, aby mógł pracować jako misjonarz w Peru. Pamiątkowe tablice i nazwa ulicy świadczą o ich obecności w tym miejscu. Ojciec Sebastian także był na misjach w Ameryce Południowej. Odwiedził także miejsce męczeńskiej śmierci zakonników.
Ludzie, ludzie pamiętają, wspominają, e, przychodzą modlić się do ich grobów, ponieważ ich groby są w tamtejszym kościele w Pariacoto, więc, więc pamięć o nich jest, jest żywa w tamtym miejscu i, i to nie tylko w Pariacoto, bo także ludzie z okolic, z Limy, ze stolicy, ponieważ tam mamy drugą parafię, więc, więc też przyjeżdżają modlić się tam na miejscu męczeństwa.
dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku obaj zostali zamordowani przez bojowników maoistycznego ugrupowania.
Spotkałem kilka osób, właśnie to w samym Pariacoto, w tym w miejscu, w którym oni pracowali, w którym zginęli. E, <clears throat> Więc nawet jakoś tak oni, e, oni utożsamiają, czy, czy jakoś tak ojca Zbigniewa, e, sługę Bożego, ojca Zbigniewa Strzałkowskiego, e, jakoś tak widzą jako tego, który byłby patronem ludzi chorych. Jakoś tutaj w, w tym kierunku idzie ta, ta modlitwa do niego. Ojciec Michał Tomaszek no, był odbierany przez nich jako właśnie też człowiek taki bardzo dobry, ciepły, <clears throat> więc też jest, jest każdy, każdy z nich w jakiś sposób jest tam, no jest, jest w jakiś sposób czczony, jakiś, jakiś ma rys, który, który <clears throat> ludzie miejscowi już tam nadają, kierując do nich, do nich modlitwy.
Proces beatyfikacyjny ojców rozpoczął się na szczeblu diecezjalnym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Od dwa tysiące drugiego roku toczyło się postępowanie kanoniczne w Watykanie. Papież Franciszek we wtorek zgodził się na promulgowanie dekretów o uznaniu męczeństwa polskich franciszkanów. Zakonnicy będą pierwszymi męczennikami w historii Peru.
Wszyscy czekaliśmy na tą decyzję, ten proces trwał kilka lat, z wielką radością, z wielką radością, że będziemy mieli nowych, nowych współbraci błogosławionych, którzy będą się za nami wstawiać w niebie.
Kiedy jednak zakonnicy będą błogosławionymi, tego jeszcze nie wiadomo. Dokładnej daty nie podano.